Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat. Dzisiaj dla zmiany film drogi, wracam z lotniska, miałem odebrać jednego z naszych inżynierów metalurgów z Japonii. Niestety wprowadzono nowe prawo, wszyscy przyjeżdżający teraz do Chin wymagana jest od nich kwarantanna 14-dniowa w specjalnych hotelach przeznaczonych dla obcokrajowców. Mają przy lotnisku w Szanghaju. Szanghaj ma dwa lotniska duże, mają specjalne hotele, do których pakują obcokrajowców, którzy i Chińczyków też, którzy wracają czy to z Europy, czy Japonii, czy Korei. Wciąż są mocne, dosyć wysokie obostrzenia, jeśli chodzi o przemieszczanie się ludności. Kwarantanna została przedłużona, no z 2 tygodni robi się 2,5 miesiąca. Mówi się już o późnym kwietniu, ewentualnie maju, kiedy się to wszystko skończy. Dzieciaki, to znaczy dzieci wciąż mają zajęcia przez internet. Wszystkie szkoły, uczelnie uruchomiły portale internetowe, na których, to już to praktycznie za 3 tygodni, na których trwają zajęcia i dzieci siedzą w domu. Dodatkowo miasta są wciąż na pełnej i mocnej kwarantannie, to znaczy nie pozwala się wjeżdżać ludziom, którzy pochodzą z zarażonych czy też z prowincji wysokiego ryzyka. Teraz doszły państwa europejskie, Włochy, Niemcy, Grecja, Portugalia. Nie wiem, co tam jeszcze jest, nie sprawdzam. To życzę wam dużo, dużo pogody ducha, dużo wytrwałości. No, teraz znajdujecie się w takim miejscu, w takiej samej sytuacji, jak my znajdowaliśmy się 2 miesiące temu. Mam nadzieję, wierzę, że dacie sobie na pewno radę. Pilnujcie higieny, używajcie maseczek. Bardzo ważna jest higiena osobista. Unikajcie kontaktu bliskiego z innymi osobnikami ludzkimi. Starajcie się też jak najmniej unikać zgromadzeń czy grupowych jakichś tam odwiedzin w sklepach, czy zebrań typu imieniny, urodziny, jak ktoś tam pisał w grupie naszej na kanale, że będzie planował w sobotę imieniny. No raczej bym odradzał, to troszeczkę niebezpieczne. A zbliżam się do mojej dzielnicy. Na horyzoncie mam nadzieję, że kamera wyłapie. Będę mijał zaraz dom Fanzhimen, to znaczy ten dom w kształcie gaci, w kształcie spodni. Będę go za chwileczkę mijał. Ruch na drogach wydaje się być troszeczkę większy, ale to nie jest dużo. Zwykle o tej godzinie jest godzina <clears throat> 7. Zwykle tutaj były korki, potężne korki ludzi wracających z pracy. To, co widzimy teraz, to jest majówka.
Co jeszcze ciekawego mogę wam powiedzieć, co się u nas dzieje? Wycofano z obrotu pieniądze chwilowo, to znaczy czyszczą pieniądze, wstrzymują pieniądze w obrocie zarówno Chińczycy, jak i Amerykanie. Stany Zjednoczone, jak i USA wprowadziły taki chwilową kwarantannę dla pieniędzy w bankach, nie dotykają tych pieniędzy, starają się je odizolować i odkazić. Podejrzewają, że prawdopodobnie wirus może być przenoszony na pieniądzach. Również wprowadzono obrót bezdokumentowy. Akurat właśnie jest ten okres, kiedy odnawiam swoje rokroczne pozwolenie na pracę i rokroczną wizę pracowniczą i potwierdzono nam, a właściwie nam skierowano do każdego urzędnika z Urzędu Imigracyjnego i z Urzędu Pracy. Dostaliśmy bezpośredni kontakt i robimy wszystko to przy pomocy WeChatu, czyli komunikatora, coś takiego jak WhatsApp. Także no, starają się jak mogą, żeby ograniczyć ryzyko. Ryzyko jest wciąż duże. Jak widzieliście na tym filmiku wracających Chińczyków, ten samolot wracający z Europy, dosyć poważnie podchodzili do tego, dosyć ostro pilnowali, żeby ci pasażerowie przechodzili kwarantannę, jak i również sposób, jaki odbierali na lotnisku. Na pewno trochę w tym było ustawki, no nie dla propagandy, ale z tego, co znajomi mówią i co nasz inżynier mówił po wylądowaniu w Szanghaju, sytuacja wygląda identycznie, także podchodzą do tego bardzo poważnie i bardzo surowo. Generalnie społeczeństwo i wszyscy są dostosowani do tego. Moi sąsiedzi Koreańczycy, którzy przyjechali 2 tygodnie temu, właśnie im się kończy kwarantanna. Przez ten okres karnie wszyscy siedzieli w domu, unikali spotkań z ludźmi, również unikali spotkań grupowych. Bardzo dużo z nas pracuje zdalnie, ja również pracuję zdalnie. W gruncie rzeczy nie biorę udziału w żadnych spotkaniach grupowych, ani meetingach, ani naradach w produkcji. Produkcja praktycznie nie istnieje, no. Do tego doszły teraz problemy w Europie i w Stanach Zjednoczonych. Także no co, no Azja stoi, Chiny stoją, Europa stoi, Stany Zjednoczone stoją. Nie jest to wesoło, nie jest to wesoło, ale o czym to świadczy, że problem jest naprawdę poważny. Mimo wszystko myślę, że kroki, które Chińczycy przedsięwzięli zarówno tutaj, jak i również Amerykanie w Stanach, jak i również w Europie, co poważniejsze państwa, to są to kroki, które są potrzebne, żeby nie tyle ochronić społeczeństwo, ale zapobiec rozwijaniu się. Światowa Organizacja Zdrowia już ogłosiła, że to jest pandemia, także podchodzą do tego dosyć poważnie. Z tego, co widzę, w sklepach mamy pełne zatowarowanie, półki są obłożone, mamy wszystko, papier toaletowy, wodę i tak dalej, co sobie nie życzycie, czego bym sobie nie życzył, to wszystko jest, wszak staramy się jak najwięcej zamawiać przy pomocy portali internetowych czy aplikacji. A ludzi bardzo mało się widuje na ulicach, również Także no, czekamy końca tej zarazy, bo to jest naprawdę zaczyna być nieprzyjemne i nużące. Na pewno jak to się odbije na... Patrzcie, jak tak fajnie ta wieża wygląda jak z Władcy Pierścieni tam na horyzoncie, jak Mordor. Jak ktoś ogląda Władcę Pierścieni, to wie, o czym mówię. Także troszeczkę się obawiamy, bo to na pewno się odbije to w sytuacji światowej, w gospodarce światowej. To nie ma siły, żeby to nie było poważnych reperkusji zarówno na produkcji, jak i serwisie, handlu i globalnym wymianie logistycznej, czy to części, czy to produktów. No, pod znakiem zapytania również stoi kontrakt, czy tak, ten deal między Chińczykami a Amerykanami dotyczący zakończenia wojny handlowej. No, wygląda na to, że kontenery nie chodzą i nic nie będzie chodzić przez najbliższy okres z tego tytułu, że wszystkie statki poddawane są kwarantannie, jak i również kontenery są dodatkowe koszta wysyłki, a to wymagają, żeby te wszystkie aspekty związane z wysyłką towarów były również odkażane i przygotowywane w sposób bezpieczny na wysyłkę. Różne krążą plotki i opinie na temat żywotności wirusa. Lancet pisał o 9 dniach. Gdzieś była informacja w prasie Hongkongu, że nosicielka nosiła wirusa, zanim zachorowała 40 dni. To nie są to potwierdzone, dlatego nie rozsiewam ani paniki, ani nie powtarzam niesprawdzonych plotek, jedynie tylko to, co główne media podają. Jeśli media podały coś raz, a nie powtórzyło się to w globalnej prasie czy w globalnych środkach przekazu, to prawdopodobnie albo ewenement, albo jakaś forma plotki, którą starają się nie rozprzestrzeniać. Co więcej ciekawego, no jak widzicie, ulice są puste. Wszyscy starają się mieć dobre humory tutaj, znajomi, koledzy, współpracownicy. I staramy się jakoś przeżyć i umilić sobie te ciężkie dni. Muszę przyznać, że doniesienia ze Stanów Zjednoczonych, ze sklepów jak Costco czy Walmart, gdzie pokazują puste półki, wykupiony papier toaletowy, wodę i środki czyszczące, Chińczycy rozsyłają sobie ze złośliwą satysfakcją, pokazując, jak Amerykanie słabo sobie radzą w porównaniu do tego na przykład, co się dzieje w Chinach. Nie wiem, czy kamera to odda. Po lewej stronie widzicie te wielkie gacie. Te wielkie gacie również, fasada tych szyb i tych... Spróbuję otworzyć okno, żeby to pokazać lepiej. Stanowi również jeden wielki ekran. Także mam nadzieję, że uda Wam się to zobaczyć. Nie używam zoomu, bo nie umiem obsługiwać zoomu na tej kamerze jeszcze, ale widzicie, to jest też również wielki ekran na froncie tego budynku i zarówno mogą wyświetlać informacje tekstowe, jak i również filmy. Dosyć animacja jest interesująca. A to, co widzicie właśnie dzisiaj oświetlone. Pierwszy raz widzę oświetloną moją dzielnicę tak dobrze.
od dłuższego czasu. No, to jest jakiś znak, że powoli wszystko wraca do życia. Także mamy wszyscy nadzieję. Wracając do <laughs> dzikiej satysfakcji, złośliwej satysfakcji Chińczyków, wymieniają te informacje między sobą i się cieszą, mówiąc, że wow, jednak nasz system jest lepszy od amerykańskiego, skoro nasze półki są pełne. No ale zostawiając złośliwości na boku, a nie będę rozwodził się nad aspektami, czy system lepszy albo czy gorszy. Dzisiaj ja powiem Wam troszeczkę o fortelu. Fortel, bardzo stary fortel, to jest chyba 18. fortel, brzmi Qin Zei Qin Wang. Żeby wygrać się z nieprzyjacielem albo żeby wygrać z konkurentem, pozbaw go przewodnika, albo pozbaw go szefa, albo pozbaw go króla. To jest fortel używany zarówno w interesach, jak i również wszelkiego rodzaju wojnach i potyczkach. Z historii nie znam dużo przypadków takich, jak można osłabić przeciwnika, czy pozbawiając go przywódcy, czy generała, czy prowodyra. W każdym razie na pewno w historii istnieją takie sytuacje. Co mi się nasuwa teraz do głowy, to jest obecna sytuacja w Stanach Zjednoczonych, kiedy Harvey Weinstein dostał 23 lata więzienia za molestowanie seksualne, ale plotki na ulicach Los Angeles mówią, że to nie jest tak, że to wszystko to był chytry fortel brata Weinsteina, żeby przejąć aktywa firmy Miramax, bodajże chyba to był Miramax i Weinstein Pictures, żeby przyjąć właśnie te aktywa. A w jaki sposób? No w ten sposób, że pozbawił swojego brata, przede wszystkim wplątał go w kryminalne oskarżenia. Na pewno miał coś za uszami ten Harvey Weinstein, ale też przy okazji używając właśnie tego fortelu chińskiego przejął aktywa, potężne studia filmowe, potężne interesa, portfolio gwiazd, jak i również no, sama firma, która ogłosiła bankructwo, oni ogłosili to bankructwo na kilka miliardów dolarów. Ja myślę, że on wykupił tą firmę za grosze, za kasztany, za guziki, za ogryzki. Także to jest może przykład tego, jak można osłabić interes, biznes, firmę. Też nasuwa mi się do głowy okres, kiedy w Rosji zachodnie lobby, zachodnie interesa osłabiły Rosję poprzez w gruncie rzeczy osłabienie władzy centralnej i Jelcyna, kiedy w gruncie rzeczy lobby korporacji zachodnich w gruncie rzeczy przejęły kontrolę nad Jelcynem i Rosja wtedy stała się tak gdyby w gruncie rzeczy na krótki okres tak jak gdyby kolonią zachodnią. To też jest taka forma właśnie tego fortelu, także to nie tylko Chińczycy, ale i również inne narody używają tego typu forteli. No zgadza się, jeśli pozbawimy przywództwa, czy to państwo, czy to armię czy to jakąś dużą firmę, czy korporację, na pewno to ucierpi. I oczywiście to jest fortel, który na pewno zda egzamin. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam rodaków z Polski, z całego świata. Dziękuję za obserwowanie mojego kanału. Dziękuję, bardzo się cieszę również za to, że część odnoga mojego kanału dotycząca samochodów, na niektóre prośby w komentarzach wyszedłem z tą propozycją. Myślę, że niektórym się spodoba, niektórym nie. W każdym razie będziemy trzymać cały czas główny kanał i główną nowelę pod tytułem Wirus, a dodatkowo samochody będą, jak się pojawią jakieś dodatkowe, interesujące albo wasze propozycje, na pewno postaram się sprostać waszym wymaganiom i zaspokoić wasz głód na informacje i na wiadomości z Chin. Mam nadzieję, że bawicie się dobrze oglądając ten kanał, że czerpiecie dużo ciekawych informacji, doznań estetycznych, kulturowych, jak i również biznesowych. A proszę komentujcie często, gęsto, subskrybujcie, polecajcie znajomym. Jeszcze raz Was mocno pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od 10 lat. Do widzenia.